W tym tutorialu opowiemy sobie trochę o gazebo, o jego interfejsie. W tym celu wpisujemy gazebo po prostu w naszym terminalu i wyświetla nam się symulator, w którym możemy sobie symulować różne robotyczne rzeczy. E, tak, generalnie symulator składa się z dwóch wątków. Pierwszy wątek, który widzimy, to jest interfejs graficzny, czyli to, co tu mamy, a drugim jest sama fizyka i ta interakcja e, wysłania sygnałów między czujnikami a na przykład R O S-em, e, która, która istnieje. Generalnie nie musimy mieć tego interfejsu graficznego, on tylko powoduje, że na przykład e, widzimy, co się dzieje, ale też oczywiście niesie to ze sobą e, straty jak gdyby obliczeniowe, e, renderingowe też. E, ok, teraz pokrótce opowiem o zakładkach, które mamy. Czyli mamy tu World, e, który ma jakieś tam informacje o, te, o tym, jakie modele się znajdują, czyli obecnie mamy ground plane, czyli to szare. Mamy słońce, które jest stąd, aczkolwiek można zmieniać te położenie. Chodzi generalnie o naświetlenie w symulacji. No i różne tam warunki atmosferyczne i fizyczne, które możemy ustawić. Na przykład możemy grawitację ustawić, nie wiem, na zero przecinek jeden albo coś takiego, metr na sekundę kwadrat. Dodatkowo możemy wrzucać jakieś modele, które, które są zdefiniowane albo przez nas, ale o tym sobie powiemy kiedy indziej, albo przez, możemy brać z community database, który się obecnie ładuje. I mamy warstwy. Warstwy, o tym sobie na razie nie powiem. E, tak, żeby poruszać się w gazebo, w sensie żeby zmieniać, tak jak ja tu cały czas robię, widoki, to tak lewym przyciskiem myszy po prostu klikamy i się poruszamy. Jeżeli chcemy rotować, to klikamy środkowy przycisk myszy. Jeżeli chcemy oddalać, przybliżać, to albo prawym trzymamy, albo scrollem. E, ok. I teraz tak, tu nam się już załadowała ta e, database e, z, z gazebo, e, która jest online gdzieś i możemy sobie przykładowo wstawić modele, nie wiem, statyczne. To są modele statyczne, na przykład ambulansu, tak, czy nie wiem, co to jest, to jest nic, coś tu fajnego, może się, jakaś paleta. No jest naprawdę bardzo dużo elementów, możecie sobie, możecie sobie je obczaić od, nie wiem, boisk, poprzez autostrady, poprzez jakieś drogi, przez szkoły. Szkoły? O, szkoła. E, tak, i możemy stworzyć sobie takie środowisko, w którym nasz robot będzie sobie żył jakoś. Teraz tak, e, możemy sobie na przykład te elementy poruszać, czyli jak mamy teraz tu, klikamy Translation Mode, tak, i możemy sobie poprzesuwać te obiekty statyczne.
Ważne jest to, że to są obiekty statyczne, czyli generalnie w założeniu one w symulacji się nie ruszają, aczkolwiek są metody, tak zwane pluginy, które mogą umożliwić jaki, jakiś predefined, predefined, czyli taki zdefiniowany wcześniej model ruchu, które dane maszyny czy ludzie, bo też ludzi można tu wstawić, można, mo-, mogą odbywać. Tak, tu jeszcze możemy rotować jakoś i tak dalej, i tak dalej. Nawet chyba można skalować, ale chyba nie ten obiekt, bo on jest statycznym meshem. Ale jeżeli weźmiemy na przykład sobie um, sześcian, to też oprócz tego, że możemy go tam jakoś rotować i przesuwać, to możemy go też skalować czy wydłużać. Tak, jeszcze są sfery, cylindry. No i możemy zmieniać natężenie światła, bo jak wiecie, jeżeli używamy jakichś tam algorytmów wizyjnych, albo może nie wiecie, ale się dowiecie, jeżeli używamy algorytmów wizyjnych, to nie, światło ma znaczenie, bo nieraz jak coś jest czarne, jak poświeci mocno światło, to może być trochę bielsze, prawda? Czyli tu są, powiedzmy, różne rodzaje świateł, które możemy wstawiać, czy w ogóle światło jak gdyby, e, które jest równo, równo idzie na całą powierzchnię. Dobra. E, oprócz tego możemy zmieniać perspektywy patrzenia na naszą symulację w tym oto e, interfejsie. Możemy zrobić print screena, take a screenshot albo nagrać wideo. Niektórzy nawet nagrywają e, w ogóle prezentację e, w Gazebo na jakieś tam konferencje robot-, robotyczne związane z ROSem oczywiście i z Gazebo. Ok, jeszcze sobie popatrzymy, co mamy w jakichś tam propertiach, czyli na przykład zaznaczamy e, prawym, znaczy lewym, a potem klikamy prawym i możemy robić następujące rzeczy. Może pierwsza rzecz to, jeżeli klikniemy dwa razy, to pojawi nam się e, ten obiekt w field of view, tak? Jeżeli klikniemy prawym, to możemy oczywiście apply jakieś force'y, e, jakieś siły zastosować. Apply all. Hmm. O, widzimy, że to jest może za mała siła, ale spróbujmy. Hop. Tak, czyli możemy jakieś dynamicznie wprowadzać jakieś siły zewnętrzne.
E, możemy na przykład jeszcze w ogóle edytować model, czyli wchodzimy w prawym i możemy zedytować sobie model. I w tej edycji modelu możemy na przykład albo dodać plugin, który spowoduje, że ta piłka, nie wiem, będzie skakała, albo możemy jakieś, nie wiem, parametry pozmieniać w stylu gęstość, masę, pozycję, momenty bezwładności i różne takie, powiedzmy, rzeczy, które są no, czasem przydatne w symulacji. Oprócz tego, oprócz tych właściwości, to jeszcze jest coś takiego jak, bo jedna rzecz to jest to, co widzimy, druga rzecz to jest to, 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 to co się symuluje. I teraz, żeby to zobaczyć, możemy na przykład view zrobić. I teraz tak, mogą być modele transparentne, mogą być e, siatkowe, tak, czyli siatka, po której się e, jak gdyby oblicza wszystko. Czekajcie, to sobie na razie wyłączymy to też. Możemy sprawdzić, jaki model jest kolizyjny, tak? Kolizyjny, bo na przykład jeżeli mamy skomplikowany mesh, czy jest siatka powiedzmy bardzo złożona, to nie opłaca się mieć skomplikowanego obiektu do symulacji, tylko do wizualizacji, a nie opłaca się skomplikowanego mieć modelu do, do symulacji z prostej przyczyny, że w każdym nodzie takiej siatki odbywa się obliczenie jak gdyby komputerowe, tak? A tego nie chcemy, więc dlatego upraszczamy nasze modele. I właśnie kolizyjny model to, czyli przykładowo jak koła mają jakieś tam bieżniki i tak dalej, to normalnie byśmy dali jakiś cylindr, prawda? Tu jeszcze mamy, ale nie wiem, czy się pokażą jointy, ale to pokażemy sobie może w robocie, jak go zespawnujemy. Eee, tak, tu pokazuję jointy generalnie, które się ten center, e, środek ciężkości masy obiektu, czyli tu w przypadku sferzy jest to środek. E, jakieś inercja, szkielet, cokolwiek to jest. No i różne takie bajery, które możecie sobie poobczajać, tak? Tutaj możecie sobie, nie wiem, pauzy popatrzeć i inne ciekawe rzeczy. E, jednym z fajnych elementów jest to, że jeżeli na przykład chcemy, e, lubimy Simsy, to możemy też stworzyć własny budynek, czyli na przykład, nie wiem, e, chcemy, mamy jakąś tam, powiedzmy, budynek, w którym chcemy puścić robota i możemy go sobie stworzyć. Czyli przykładowo, na przykład bierzemy w Building Editor, tak? On jest trochę uproszczony, trochę jeszcze dużo mu brakuje, ale możemy zrobić kilkupiętrowy budynek, tak? W którym będziemy sobie właśnie stawiać ściany, stawiać sobie drzwi, tak? Jakieś okna, schody, no to nie wiem, schody tu, tak? Widzicie, że tu się wszystko pojawia, nie? I możemy sobie oczywiście jakieś kolory dobierać.
Tekstury i różne inne takie elementy, które spowodują, że możemy w fajny sposób zbudować świat i potem używać naszych robotów, żeby, żeby symulować na przykład, nie wiem, że jesteśmy w naszym nowym warsztacie i mamy robota, który no, przynosi nam rzeczy. Tak, tu potem byśmy kliknęli save, ale ja tego nie będę robił, bo tylko chciałem Wam pokazać możliwości gazebo. Oczywiście jeszcze o jednej rzeczy, której zapomniałem, są te przyciski. To jest, tutaj jest play, czyli generalnie tutaj zaczyna się symulacja, jeżeli jest zaplayowana, można zastopować. Można tutaj powiedzieć, co ile stepów będzie jak gdyby iteracja, to na razie nie jest fajne, to nie, nie jest fajne, nie jest ważne. Real time factor to generalnie mówi nam, jak bardzo to, co my robimy w symulatorze, jest wolne od jednej sekundy. Czyli na przykład jeżeli to jest zero przecinek pięć, to znaczy, że jedna sekunda, pół sekundy w symulatorze odpowiada jednej sekundzie w rzeczywistości. No i tu mamy jakieś czasy, iteracje, F P S-y i można na koniec wszystko zresetować. Eee, tak, i myślę, że to wszystko. Myślę, że jeżeli to wiecie, to to jest właściwie już wszystko, co powinniście wiedzieć o symulatorze, jeżeli chcecie zacząć się nim bawić. W następnym tutorialu sobie zespawnujemy obiekt i zaczniemy sobie budować świat.
Jeśli podobał Ci się materiał i chcesz nas wesprzeć, możesz to zrobić, dołączając do grona naszych patronów na Patronite.